Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Wróżka Amanda z tej strony i chciałam przypomnieć, żeby się do mnie dodzwonić tutaj na wizję, należy wybrać numer któryś z tych, który się wyświetla na dole naszego ekranu. Możecie Państwo roz-, również rozmawiać ze mną poprzez es em es a, przysyłając es em es a, zadając pytanie, a ja będę odpowiadała na pytania. Co dzisiejszym tematem będzie, yy, proszę Państwa, aura. Co to jest aura w ogóle i jak ta aura wygląda? Ja tutaj przyniosłam sobie taki rysuneczek, żebyście Państwo mogli zobaczyć, jak wygląda nasza aura. I w zależności, proszę Państwa, od stanu naszej psychiki, ta aura się zmienia. To znaczy co? Zmieniają się jej kolory, które otaczają nasze całe ciało. Aura to jest po prostu, y, otacza człowieka i tutaj y, między człowiekiem i całą aurą jest taka przestrzeń, która jest w różnych kolorach. Jedne z kolorów są dobre, inne są złe i tak poszczególnie będziemy omawiać sobie każdy z kolorów aury. Czyli tutaj jest to zdjęcie yy, aury i wiadomo, że czym jest jaśniejsza, zbliżona do koloru tęczy, tym człowiek jest, yy, bym powiedziała, yy, no i może zdrowszy i, i, i lepiej się, bym powiedziała, potrafi porozumieć z innymi osobami. Jeżeli aura, aura nasza jest w kolorze ciemnym, to wtedy wiadomo, że człowiek, człowiekowi coś jest, źle się czuje i tak to po prostu możemy rozpoznać, bo właśnie e, kolorach aury możemy się dowiedzieć na przykład, co mamy chorego w naszym organizmie, a co mamy z, na przykład zdrowego. Na przykład to, że jedna część ciała nam lepiej funkcjonuje, tak jak tutaj jest zdecydowanie pokazane, że lewa strona ciała lepiej funkcjonuje, ma jaśniejsze kolory, a prawa strona ciała gorzej funkcjonuje, bo te kolory są ciemniejsze. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o rysunek. Ja sobie tutaj ten rysunek położę, żebyście Państwo sobie spoglądali. A tutaj cokolwiek Wam przeczytam o naszej aurze. I tutaj tak według mistyki chrześcijańskiej aureolą świętości w okultyzmie emancją ciała eterycznego, w filozofii Wschodu manifestacją sił witalnych. Ostatnio aura określona jest jako zmienne pole biologiczne, składające się między innymi, innymi z sił elektromagnetycznych, magnetycznych i elektrycznych, biograwitacyjnych człowieka. Można uważać, że jest tożsama z polem yy, po mistykach, parapsychologach i badaczach tajemnic Wschodu od dziewiętnastego wieku. Aurą zaczęto się interesować, czyli naukowcy ją zaczęli badać, nastawienie człowieka i wszystkiego, co dookoła jest, na podstawie po prostu właśnie naszej aury tutaj. W strukturze naszej aury można wyróżnić trzy podstawowe warstwy. Aura eteryczna, aura astralna oraz aura mentalna. I tutaj mamy dalej tak, aura dostarcza informacji na temat tego, co już mówiłam, stanu, yy, yy, tematu na temat stanu stru- całej struktury bioenergetycznej człowieka, a więc także stanu zdrowia, zasobów energii, stanu psychicznego i emocjonalnego. A jest to kompleksowa informacja, którą trudno uzyskać innymi metodami. Zjawisko emisji nadawania aury przez człowieka lub, lub zwierzę jest przekazem zawsze obiektywnym i, zawsze, i zwykle nie mogącym ulec przekłamaniu czy manipulacji. Czyli to my wysyłamy takie receptory, które nam pokazują, jak, jak nasza aura wygląda. Proszę Państwa, no są ludzie tak bardzo mocno, bym powiedziała, doskonali, wykształceni, że popatrzą na człowieka i potrafią zaraz narysować aurę, jaka otacza danego człowieka, ale tego się nie robi ze zdjęcia, tego się nie robi na odległość, to trzeba po prostu patrzeć jedno na drugie, bo nie wszyscy mają takie zdolności, żeby akurat y, zobaczyć tą aurę na przykład poprzez zdjęcie. Poprzez zdjęcie nie ma możliwości. Spotkanie się z drugim człowiekiem jak najbardziej daje nam możliwość obejrzenia y, aury i to bardzo dokładnie, po obejrzenia kolorów, i każdy kolor ma przy sobie tak jakby taką definicję, że im więcej jest jakiegoś koloru na przykład, tym człowiek jest zdrowszy, czy mamy kolor ciemny, człowiek jest chory. Ja tutaj y, przedstawię kilka kolorów, ale tak naprawdę to będziemy sobie od jakiegoś tam momentu omawiać poszczególne kolory aury i dopatrywać się właśnie, co może zagrażać na przykład naszemu zdrowiu, prawda? I tutaj zobaczymy. Tutaj możemy sobie określić nawet typy osobowości według kolorów aury. I tutaj mam taką listę, która przedstawia na przykład streszczenie typów osobowości według określonych na podstawie naszych światowych wewnątrz aktywnych badań z dziesięcioma tysiącami ludzi. Program Aura Color pozwoli zrozumieć kolory Twojej właśnie aury, czyli Państwa aury. Ciemno, yy, ciemnoczerwony kolor i czerwony jest to yy, na przykład człowiek fizycznie ciężko pracujący, bardzo aktywny, posiadający moc przetrwania, myślący realistycznie, siły witalne, wytrzymały, odkrywacz fizyczny, Pobudzenie, pobudzony, fizyczny, pełen energii, chętny do współzawodnictwa, jest to przewodnik zwycięstwa, dążący do celu, odważny. Duża wola chęci, atrakcyjny, przedsiębiorczy i wspierający. I taki właśnie kolor czerwony i ciemnoczerwony, jeżeli mamy w naszej aurze, daje właśnie takie, bym powiedziała tutaj, cechy. Na, następnym kolorem jest kolor pomarańczowy. Jest to już trzeci kolor, bo pierwszy to był ciemnoczerwony, który ja połączyłam razem z czerwonym, żeby było szybciej, żebym zobaczyła do Państwa es em esów. I tutaj kolor pomarańczowy, przyjemność, zadowolenie, chętny do współzawodnictwa, sensacyjny, pozytywnie nastawiony, fizyczny i kreatywny, fizyczny i kreatywny podróżnik przedsiębiorczy. Bezpiecz... I teraz brąz, żółto-brązowy, myślący analitycznie, intelektualny, dokładny, logiczny, struktura, bezpieczeństwo, naukowy, uczciwy. Osoba, na której można polegać, Dokładny w myśli i działaniu. Kolor żółty, chętny do zabawy, pogodny, kreatywny, wesoły, chętny do nauki, podsunięcia w decydowaniu, zabawiający, promieniujący optymizmem. Ciepły, uroczy, wielkoduszny. To bez względu na to, czy to jest kobieta, czy to jest mężczyzna. Kolor ciemnozielony to jest taki szybko podejmujący decyzję, dążący do celu, bogactwo materialny, szybko komunikatywny, odpowiedzialny organizator, siłą przewodzenia ambit i przewod, przewod, siłą jest przewodnia myśl i ambitne plany. Kolor niebieski to jest opiekuńczy, czuły, kochający, pomagający, czyli już te jasne kolory takie bardzo są lepsze, lojalny, pragnący być pomocnym i wspomagającym dla indy, innych. Kolor indygo, przejrzyst, przejrzystość, spokojny, głębokie uczucia wewnętrzne, miłość, zaopatrz, zapatrzony w siebie. Fioletowy, intuicyjny artysta, idealistyczny, magiczny, zmysłowy teoretyk. Lawenda, wyobraźnia, mistyczny marzyciel, fantazja, artysta. Biały, nadzmysłowy, przemiana uduchowienia, leżący, leczący innych, wyciszony, czuły w wyższych wymiarach. I tutaj przede wszystkim silne powiązanie duchowe. I muszę Państwu powiedzieć, jeżeli chodzi o tą właśnie aurę, to ja byłam sama na badaniu. To jest właśnie, to są właśnie kolory mojej aury, jak najbardziej. I tutaj Państwu po prostu opisałam, przeczytałam praktycznie, no nie o wszystkich kolorach, tylko o dwunastu kolorach, jeżeli chodzi o y, aurę. Także u zdrowych osób aura przybiera barwy tęczy. To musimy wiedzieć, że barwy tęczy oczywiście. Kolor czerwony wskazuje na silne emocje. Jeżeli także oznaką życiowych, jest także oznaką życiowych zmian. Pomarańczowy ujawnia odwagę, radość i towarzyskość. Żółty świadczy o inteligencji, nieograniczonych możliwościach umysłowych. Zielony oznacza łagodne i spokojne usposobienie. Fioletowy <coughs> ujawnia niezależność, intuicję oraz bardzo rozwiniętą wyobraźnię. Niebieski wskazuje na zdolności terapeutyczne.
I dzięki, dzięki kolorom aury osoby ją badające mogą bez problemów odczytać stan psychiczny człowieka, a także uzyskać wiedzę na temat jego zdrowia. Kolory aury zdradzają także cechy charakteru osoby, której aura jest obserwowana. Ale tak jak powiedziałam, że jest to bardzo, bardzo trudna obserwacja i jest takich osób bardzo niewiele, którzy mogą zaobserwować właśnie te, te kolory aury. Także na temat aury na razie tyle, bo jeszcze zostały nam imiona. A ja jeszcze raz, proszę Państwa, tutaj zapraszam do wysyłania es em esów, do telefonowania. Zresztą już Pani tutaj do mnie zatelefonowała jeszcze przed programem, rozmawiałyśmy sobie troszkę. Ja tutaj będę cały czas miała Panią na uwadze, a teraz przejdę do es em esów, które, które żeście Państwo do mnie przysłali, bo później okazuje się, że ja nie dążę. A o imionach oczywiście również powiem. Tylko troszeczkę tych karteczek, bo zawsze noszę ze sobą pełno tych papierów, a takich, które są mnie potrzebne, to wtedy jest mało i jeszcze mało. No dobrze, wystarczy nam ten jeden może papier. Popatrzymy sobie. Ten jeden arkusz papieru może nam wystarczy do, do naszych es em esów tutaj. Ale w razie czego chyba gdzieś znajdę coś do, do pisania. Dobrze. Aha, czyli to był telefon od pani Agnieszki, a tutaj mamy już pierwszego es em esa, które, do którego napisała pani Aneta. Pani Aneta napisała tego es em esa dość wcześnie, ponieważ ja się nie włączałam dzisiaj. <clears throat> I zobaczymy.